Jeż i jabłko pielą ogródek. Gdy jabłko wyrzuca chwasty, słyszy dziecięcy śmiech za płotem.
Słyszałeś to, panie Jeżu?
Jaki śmiech? Jabłko wygląda za płot i widzi, że z trawy patrzy na niego mały słonecznik i śmieje się z otwartą buzią.
Panie Jeżu, tutaj, spójrz. To mały słonecznik.
Jeż przygląda mu się.
I to niezwykły słonecznik, to dziecko naszej królowej. Co robisz tak daleko od domu, mały?
Słonecznik cieszy się i śmieje.
Co zrobimy z tym malcem?
Odniesiemy do domu oczywiście. Musimy przesadzić go do doniczki. Należy być ostrożnym, żeby nie uszkodzić delikatnych korzonków. Przynieś doniczkę, panie Jabłko. Nie za małą i nie za dużą.
Zmęczyły mnie prace w ogrodzie, panie Jeżu.
Mnie też, przyjacielu. Musimy coś zjeść. Czeka nas długa przeprawa przez ciemny las.
Słysząc to dziecko, słonecznik robi się smutne.
Co się dzieje, mały? Nie podoba ci się, że wracasz do domu?
Pyta pan Jabłko. Słonecznik wskazuje listkiem na okno, za którym rozciąga się ciemny las. Ze strachu zasłania oczy.
Boisz się ciemności?
Pyta pan Jeż. Przytakuje słonecznik.
Coś na to poradzimy. Odłóżmy kolację na później.
Gdy przyjaciele stoją pod lasem, dziecko zaczyna płakać.
Mnie też czasem przeraża ciemność naszego lasu. Ale jest tutaj bezpiecznie. Sam zobaczysz.
Jabłko wchodzi ze słonecznikiem w doniczce w ciemność. Mały zaczyna płakać.
Nie tak, panie Jabłko. Musimy pokazać malcowi, że w ciemności nie ma niczego złego.
Mam włączyć latarkę?
Nie, panie Jabłko. W wąskim świetle latarki zobaczylibyśmy więcej cieni, które jeszcze bardziej przeraziłyby naszego malca. Wziąłem latarnię. Dzięki niej oświetlimy szerszy obszar przed nami. Spójrz, mały.
Pan Jeż wchodzi z lampą w ciemność, oświetlając drogę przed sobą. Maluch przygląda się temu, zaskoczony i już nie płacze, widząc, że w ciemności znajdują się tylko drzewa.
Teraz spokojnie pójdziemy prosto do zamku twojej mamy.
Malec rozgląda się ciekawie po lesie, uśmiecha się, widząc przebijające promienie słońca, które padają na ścieżkę przed nimi. Spacer po lesie nie trwa długo. Już po chwili widzą bramę, przed którą stoi dwóch słonecznikowych strażników z halabardami.
Pan Jeż macha i woła.
Witajcie! Przyprowadziliśmy królowej zaginionego malca.
Witaj, panie Jeżu. To wspaniała nowina. Królowa ucieszy się na widok tak znakomitych gości. Szczególnie, że przynoszą ze sobą tak cenny dla niej skarb. Przyjaciele wchodzą do sali królewskiej przed tron królowej, zbudowany z kwiatów. Mały słonecznik rozpoznaje swój dom i zapomina o wcześniejszym strachu.
Moi kochani przyjaciele, cudownie znowu was widzieć, a jeszcze cudowniej słyszeć śmiech mojego kwiatka.
Przemówiła królowa. Jabłko wręcza królowej doniczkę ze słonecznikiem.
Ten maluch jako pierwszy wyleciał z mojego kwiatu.
Mówi królowa, tuląc słonecznik.
Potem porwał go ptak. Bałam się, że nigdy go nie znajdę. Tak wam dziękuję.
To drobiazg, królowo. Po drodze nauczyliśmy malca, jak nie bać się ciemności.
Mówi jeż.
Kwiaty słońca nie mogą bać się ciemności. Dziękuję ci, najwspanialszy przyjacielu. Pamiętaj, że miejsce w gwardii zawsze na ciebie czeka.
Dziękuję, królowo, ale muszę zaopiekować się swoim domem.
Więc do zobaczenia, przyjaciele. Będę was oczekiwać. Być może ten malec jeszcze kiedyś was odwiedzi.
Jeż i jabłko odchodzą, a mały słonecznik macha im na pożegnanie. Po drodze jabłko spogląda na pana jeża, który wygwizduje swoją ulubioną melodię. Długo zastanawia się, czemu pan jeż nie chciał zostać na dworze królowej. Gdy wracają dokończyć przerwaną kolację, jabłko pyta.
Czemu nie wrócisz znowu na służbę do królowej, panie Jeżu?
Praca u słonecznej pani zabiera bardzo dużo czasu. Nie mógłbym zająć się domkiem ani ogrodem, a ktoś musi przecież pielić ziemię, doglądać drzew i pilnować, by nikomu nie stała się krzywda.
Byłbyś jeszcze ważniejszy. Wszyscy by cię podziwiali. Widzieli twoje wspaniałe czyny.
Czasem to, co najmniej widoczne, jest ważniejsze od tego, co najwspanialej prezentuje się w słońcu, panie Jabłko.